Szanowni Państwo, dzień dobry wszystkim Państwu. Dziękuję, że zechcieli Państwo spotkać się z nami w bardzo trudnym czasie, aczkolwiek bardzo ciekawym dla szeroko rozumianego zagadnienia kardiologii w rejonie włocławskim, we Włocławku, w szpitalu specjalistycznym we Włocławku. Szanowni Państwo, w tym roku mija 40 lat, odkąd rozpoczęła swoje działanie włocławska kardiologia. Nie możemy z uwagi na obecną sytuację epidemiologiczną świętować tego w taki sposób, jak chcielibyśmy. Natomiast poczyniliśmy wiele starań, aby rok ten był wyjątkowym rokiem. I przez kilka lat przygotowywaliśmy się właśnie do tego miesiąca, do tego dnia, gdzie możemy z całą odpowiedzialnością powiedzieć, że udało się zespołowi, który prowadzi pan kierownik oddziału kardiologii, pan dr Łukasz Graczykowski, zrobić kolejny milowy krok w tej działalności, w opiece nad pacjentami z problemami układu krążenia, z problemami z sercem, tym, co w tej chwili jest jedną z najważniejszych, to jest jednym z najważniejszych problemów, cywilizacyjną chorobą, która dotyka wielu z nas i z tą chorobą się mierzymy. Szanowni Państwo, 1 sierpnia wszystkie te nasze działania kilkuletnie, o których za chwileczkę pan doktor opowie, sprowadziły się do tego, że dzisiaj mam zaszczyt poinformować, że utworzyliśmy zespół pracowni interwencji sercowo-naczyniowych. Cóż to oznacza? Jaka była droga do tego, no nie da się ukryć, osiągnięcia zespołu kardiologicznego w naszym szpitalu i jakie są dalsze plany, przedstawi pan doktor, również przedstawiając nowy zespół, który z 1 sierpnia zechciał dołączyć do naszego zespołu kardiologicznego. Proszę, doktorze.
Dziękuję, pani dyrektor. Witam Państwa serdecznie. Szanowni Państwo, tak jak pani dyrektor tutaj powiedziała, mija 40 lat włocławskiej kardiologii. Nie da się ukryć, że bardzo ważnym punktem dającym progres w rozwoju tej kardiologii było założenie, stworzenie pracowni kardiologii inwazyjnej, między innymi dzięki staraniom byłego kierownika, byłego ordynatora pana doktora Kopaczewskiego, pracowni kardiologii inwazyjnej, która od 2004 roku skutecznie leczyła pacjentów z chorobą wieńcową i z ostrymi zespołami wieńcowymi. Od tego czasu poczyniliśmy wielkie kroki, wielki rozwój, ale przyszedł czas, żeby zrobić kolejny progres. Ten progres, tak jak pani doktor tutaj, pani dyrektor powiedziała, nastąpił kilka lat temu, a mianowicie w 2017 roku, kiedy zakupiliśmy, szpital zakupił nowy angiograf. Angiograf, który nie tylko miał służyć do leczenia pacjentów z ostrymi zespołami wieńcowymi, ale także angiograf do Badań elektrofizjologicznych. Otworzyliśmy nową kartę w historii oddziału kardiologii, jakim były badania elektrofizjologiczne, jakim są badania elektrofizjologiczne, jakim są zabiegi ablacji. Zostało to stworzone tak naprawdę zgodnie z mapą potrzeb. Pacjenci do tej pory wyjeżdżali bardzo często setki kilometrów poza nasze województwo, czekali w długich kolejkach. Zakup tego angiografu umożliwił tak naprawdę skrócenie kolejki i możliwości leczenia tychże pacjentów w naszym szpitalu. W 2018 roku zakupiliśmy następne urządzenia, jakim było ramię C, które nam umożliwiło wprowadzenie zaawansowanych zabiegów z zakresu elektroterapii. Był to kolejny bardzo duży progres, krok milowy jakby w postępach progresji oddziału kardiologii, kardiologii intensywnej we Włocławku, który umożliwia obecnie wszczepienie stymulatorów serca, kardiowerterów, defibrylatorów, a także urządzeń resynchronizujących, mających chronić pacjentów przed nagłym zgonem sercowym. To też jest bardzo ważne. Następne kroki, które zostały od tego czasu poczynione, to w niedawnym czasie pojawił się pomysł tak naprawdę stworzenia zespołu pracowni interwencji sercowo-naczyniowych pod jakby tutaj kierownictwem jednego kierownika, jednego koordynatora. Miało to na celu skoordynowanie opieki nad tym pacjentem, poprawienie bezpieczeństwa, a także jakby tutaj zwiększenie ilości zabiegów, co ma diametralne znaczenie, przepraszam bardzo, co ma bardzo duże znaczenie w opiece nad pacjentem. W związku z tym wystąpiliśmy z pomysłem do pani dyrektor o stworzenie zespołu pracowni interwencji sercowo-naczyniowych. Ten zespół istnieje już od 1 sierpnia. W toku jakby tutaj tych przygotowań, tego wszystkiego były postępowania konkursowe, które wyłoniły nowego koordynatora, a także zespół, który będzie pracował w tymże zespole pracowni. Pracujemy teraz, Szanowni Państwo, w większej ilości. Mieliśmy do tej pory dwóch kardiologów interwencyjnych. Obecnie będzie to czterech, łącznie z panią doktor, którą zaraz będę miał przyjemność tutaj przedstawić Państwu, czterech lekarzy w obrębie pracowni kardiologii inwazyjnej, czy też hemodynamiki i będzie trzech lekarzy Licząc moją osobę czterech, pracujących w pracowni elektrofizjologii i pracowni elektroterapii. Szanowni Państwo, mam niezmierną przyjemność przedstawić panią dr Teresę Rusicką, która będzie koordynowała tenże zespół.
Dziękuję.
Oddaję już głos pani doktor i proszę o przedstawienie zespołu i strategii planów co do rozwoju pracowni.
Dzień dobry Państwu, dziękuję za zaproszenie. Nazywam się Teresa Rusicka, jestem od wielu lat specjalistą w dziedzinie kardiologii, od wielu lat kardiologiem interwencyjnym, od ponad 20 lat specjalistą w dziedzinie chorób wewnętrznych i doktorem medycyny. Chciałam, że tak dzięki uprzejmości w tym miejscu podziękować pani dyrektor i panu ordynatorowi za zaufanie powierzone i za powierzenie również w postępowaniu konkursowym tej funkcji kierowania zespołem pracowni interwencji sercowo-naczyniowych, o których wspominał już pan ordynator. To tylko i wyłącznie stało się możliwe dzięki pomysłowi państwa na rozwój kardiologii w regionie. Ja swoje kwalifikacje zdobywałam w Warszawie w klinice kardiologii MSWiA oraz w drugiej i trzeciej klinice kardiologii w Poznaniu, gdzie pracowałam do tej pory. Byłam również przez wiele lat ordynatorem oddziału kardiologii interwencyjnej oraz kardiologii i pulmonologii w Klinicznym Szpitalu w Poznaniu. Od 1 czerwca, 1 sierpnia mam przyjemność kierować zespołem kardiologii interwencji sercowo-naczyniowych w moim rodzinnym mieście, ponieważ chciałam powiedzieć, że jestem rodowitą włocławianką i bardzo, bardzo się cieszę, że na ukoronowanie mojego życia zawodowego swoje doświadczenia zawodowe mogę wykorzystać w moim rodzinnym mieście dla ludzi, z którymi się wychowywałam i wzrastałam. Ze mną będą pracować w pracowni hemodynamiki 4 osoby, do pracowni elektrofizjologii pan ordynator już wymienił zaproszonych do współpracy. Ja zostałam wyłoniona i mój zespół w drodze konkursu, jaki przeprowadziła dyrekcja szpitala. Będzie ze mną pracował pan Bartosz Czarniak, który szkolił się w pierwszej klinice w Aninie, oraz pan Maciej, dr Maciej Banasiak z kliniki w Łodzi i Tomasz Górnik również z Uniwersytetu Medycznego w Łodzi. Od 1 sierpnia pełnimy, proszę Państwa, całodobowy dyżur w pracowni hemodynamiki, dzięki któremu pacjenci z regionu i okolic mogą korzystać w trybie natychmiastowym, przyjeżdżać z rozpoznaniem ostrych zespołów wieńcowych i nie czekać na postępowanie diagnostyczne i terapeutyczne, zarówno ze szpitali okolicznych, jak i z okolicznych ośrodków zdrowia. Uruchomiliśmy również tak zwany telefon zawałowy.
który będzie udostępniony wszystkim tym ośrodkom i zapraszamy do współpracy. Dzięki temu pacjenci z Włocławka i okolic zyskują dostęp do najnowocześniejszych procedur w dziedzinie kardiologii interwencyjnej, w tym metod obrazowania wewnątrznaczyniowego, rotablacji, która jest procedurą dedykowaną do najtrudniejszych zwężeń w tętnicach wieńcowych, a także do zabiegów elektrofizjologii i elektroterapii. Również dzięki tej życzliwości, z jaką spotykamy się ze strony urzędującej dyrekcji, pana ordynatora, będziemy mogli dysponować i proponować Państwu najnowszą jakość stentów, szkolić personel w dobrych ośrodkach i intencją moją jest, żeby ośrodek, zespół kardiologii interwencyjnej we Włocławku nie odbiegał od renomowanych ośrodków w Polsce swoimi standardami i poziomem, jaki chcemy dla Państwa zaoferować. Dziękuję za powierzone zaufanie, dziękuję Pani Dyrektor i Panu Ordynatorowi za zaproszenie do współpracy. Zapraszam wszystkich Państwa pacjentów z moich rodzinnych stron i zapraszam współpracujące szpitale okoliczne do przekazywania nam pacjentów z niestabilną dławicą piersiową, z bólem w klatce piersiowej, z objawami zawału bez uniesienia ST oraz z typowymi zawałami z uniesieniem, które są standardem i wszyscy wiedzą, że trzeba ich do nich przekazać. Także jesteśmy otwarci, zapraszamy Państwa i bardzo dziękujemy za życzliwość.
Szanowni Państwo, ja bym chciał jeszcze dodać kilka słów. Tutaj pani doktor powiedziała niezmiernie bardzo, bardzo ważną rzecz. Wprowadzamy trzeciego dyżuranta, który będzie pracował w trybie stacjonarnym i ma to zadanie tutaj poprawić opiekę nad pacjentem, bezpieczeństwo. To jest swego rodzaju nowum, tak naprawdę, którego nie było. I myślę, że tutaj bezpieczeństwo pacjentów z regionu, okolic będzie znacznie zwiększone. Ja chciałbym jeszcze nadmienić jedną rzecz z racji zainteresowań w elektroterapii, elektrofizjologii. Pani doktor wspomniała tutaj o bardzo profesjonalnym zespole z hemodynamiki. Chciałbym wspomnieć o zespole z elektroterapii, elektrofizjologii. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że jest to zespół bardzo wykształcony, zespół, który na co dzień pracuje w pracowni elektrofizjologii Centrum Kliniczno-Dydaktycznego w Łodzi. Tak? Są to klinicyści z bardzo dużym, że tak powiem, zapleczem klinicznym, z bardzo dużym doświadczeniem. Są to następujące osoby. Jest to pan doktor Krzysztof Kaczmarek, pan doktor Aleksander Strzelecki i pan docent Paweł Ptaszyński.
Wspólnie z panami doktorami, z kolegami z Łodzi mamy plan rozwoju elektrofizjologii i elektroterapii, ale także tutaj pani doktor powiedziała o hemodynamice. Plan będzie polegał na zwiększeniu tak naprawdę ilości procedur z zakresu elektroterapii, to jest wszczepienia kardiowerterów, defibrylatorów, stymulatorów serca, urządzeń resynchronizujących. Jeżeli chodzi o elektrofizjologię, w tym roku chcemy już rozpocząć ablację ujścia żył płucnych. Zabieg, który jest mało dostępny, pacjenci często czekają po rok, 2 lata. Tak naprawdę będzie to już możliwe na terenie naszego szpitala do zrobienia w tym roku. Zamierzamy też albo na początku przyszłego roku, albo już na końcu tego roku wprowadzić ablację systemem CARTO. To jest, proszę Państwa, krok milowy, jeżeli chodzi o leczenie kardiologiczne, elektrofizjologiczne, elektroterapeutyczne na terenie tego szpitala, w tym rejonie. Dziękuję Państwu bardzo.
Bardzo chcielibyśmy Państwa poinformować, że od tej pory z racji uruchomienia stacjonarnego 24-godzinnego dyżuru odmienia się trochę rzeczywistość. Teraz my czekamy na pacjenta całą dobę, nie pacjent czeka na zespół interwencyjny. Także proszę czuć się bezpiecznie. Zapraszamy do współpracy wszystkich nam życzliwych i dziękujemy za zaufanie.
Ja jeszcze chciałbym, Pani Dyrektor, jedną rzecz powiedzieć, bo to warto powiedzieć,
Po to jest to spotkanie, oczywiście.
ale powiem dlaczego, bo jestem kierownikiem tego oddziału. W tym roku miałem przyjemność zostać kierownikiem oddziału rehabilitacji kardiologicznej, bardzo ważnej jednostki, która zajmuje się pacjentami, proszę Państwa, po ostrych zespołach wieńcowych, po interwencjach naczyniach wieńcowych, a także pacjentami po zabiegach z zakresu elektrofizjologii i elektroterapii. Jest to bardzo ważna, że tak powiem, część kardiologii, która ma za zadanie usprawnianie pacjenta i powrót do życia prywatnego i zawodowego. To także jest krok milowy tak naprawdę w postępie w leczeniu pacjenta i opieki nad nim, tak? Niebawem, mam nadzieję, Pani Dyrektor, że wejdziemy w projekt, w program, w zasadzie już ministerialny, jakim jest kompleksowa opieka specjalistyczna po zawale serca. Tak? Bardzo ważna rzecz. Myślę, że jest to w naszym zasięgu. To wszystko. Dziękuję Państwu bardzo.
Szanowni Państwo, taki był plan długoletni. Pan kierownik realizował go z dużą stanowczością i samozaparciem, pomimo różnych wiatrów czasem w oczy. Pani doktor wygrała konkurs. Myślę, że jesteśmy w tej chwili wszyscy w jak najlepszych rękach. Dyrekcja wspiera, zawsze wspierała rozwój tej dziedziny i innych dziedzin, które są tutaj w szpitalu.
Bardzo Państwu dziękuję za to zaangażowanie. To jest dzisiaj ogromny sukces, który, mam nadzieję, docenią przede wszystkim pacjenci, bo dla Państwa to jeszcze więcej trudnej pracy, <laughs> jeszcze większe zaangażowanie.
Po to jesteśmy.
No to cieszę się, że taki mają Państwo punkt widzenia, tak po to jesteśmy. Jeśli są jakieś pytania od Państwa, to uprzejmie poproszę, jeśli nie, to Państwo...
My również dziękujemy za umożliwienie tej perspektywy rozwoju, bo to w dzisiejszych czasach jest też trudne do osiągnięcia. Dzięki tej możliwości mogliśmy przeszkolić zespół nowych pielęgniarek hemodynamicznych i w pracowni interwencji właśnie nowych, które wcześniej nie zajmowały się tego rodzaju pracą i sukcesywnie powoli na bazie własnych pracowników te zespoły poszerzamy. Oczywiście, tak jak pan ordynator wspomniał, trzeba mieć wzorce wyżej, trzeba czerpać doświadczenie z ośrodków, które są renomowane i tego się trzymamy właśnie, za co pani dyrektor serdecznie dziękuję.
Ja też tutaj, Szanowni Państwo, widzę, bo jeszcze jedna myśl przyszła, tak naprawdę to, że mamy takie możliwości teraz robienia tylu rzeczy. Chciałbym, żeby stało się asumptem do przybywania nowych lekarzy, nowych specjalizantów, gdzie będą mogli uczyć się tak naprawdę w szerokim spektrum całej kardiologii. Gorąco zachęcam wszystkich kolegów i koleżanki do szkolenia się, do podejmowania specjalizacji, czy też nawet pracy kolegów specjalistów w naszym, już można powiedzieć, wysoko wyprofilowanym oddziale.
A my ze swej strony będziemy stopniowo uczyć tego, co sami się nauczyliśmy albo czego nas nauczono lub umożliwiono nam się nauczyć.
Czy są od Państwa jakieś
Jeśli można, pani dyrektor, no dziś mówiliśmy bardzo dużo i pan doktor bardzo dobrze nakreślił to, jak będzie się rozwijać włocławska kardiologia, a co z innymi oddziałami? Czy są równie ambitne plany, żeby je rozwijać?
Dzisiaj pozwoliliśmy sobie opowiedzieć o kardiologii. Jest wiele dziedzin, które w naszym szpitalu mają swoje plany. Od zeszłego roku każdy kierownik oddziału przygotowuje pewną strategię i plan, który uzgadniamy. No, bieżący rok pokazał nam, że nie wszystko jesteśmy w stanie przewidzieć. Niestety sytuacja koronawirusa wiele rzeczy zahamuje, czy też przełoży troszeczkę w czasie. Mamy cały czas za zadanie zabezpieczanie zdrowotne pacjentów całego regionu. Plany rozwojowe nie stają absolutnie. Cały czas pracujemy nad tym, żeby kolejne dziedziny otrzymywały kolejne swoje szanse, ale jeśli chodzi o inne oddziały, pozwolę sobie przygotować odrębne spotkanie. Dzisiaj myślę, że tak jak powiedziałam, tak, to jest 40 lat ciężkiej pracy wielu, wielu osób, które walczyły o to, żeby kardiologia, żeby pacjenci z problemami kardiologicznymi tu w Włocławku, regionie i nie tylko, bo mamy pacjentów również spoza naszego regionu, właśnie mieli możliwość tej wysokiej specjalistyki, żeby uratować życie, żeby można się jeszcze cieszyć pobytem w rodzinie, pracą, tym, co dla nas najważniejsze. Dzisiaj skupiamy się na kardiologii, bo jest to nasz rok kardiologiczny. Może przyjdzie czas, że będziemy mogli, tak jak wspomniałam, świętować to w nieco bardziej efektywnej formie. Natomiast pozwoliliśmy sobie przekazać tą dobrą wiadomość. Tak jak wspomniałam, dla Państwa dobrą o tyle, że dużo ciężkiej pracy przed nami. A my oczywiście będziemy wspierać i nie tylko kardiologię, ale również wszystkie inne oddziały, ponieważ zespół kardiologiczny współpracuje z wieloma specjalistami w całym naszym szpitalu i takie spotkania interdyscyplinarne będą się odbywały i wówczas będziemy mogli przekazać, co dalej jest w naszych planach i dokąd zmierzamy, dokąd dążymy.
Korzystając z okazji, chciałabym jeszcze zapytać o tą sytuację sprzed kilku tygodni, kiedy związkowcy wnioskowali o wotum nieufności do marszałka. Marszałek zapowiadał, że będą spotkania no i z dyrekcją, i właśnie ze związkowcami. Czy te spotkania się odbyły i jaki był ich skutek? Czy coś ustalono, czy coś się zmieniło?
Spotkanie w sprawie, którą zgłaszały związki zawodowe, odbyło się. Odbyła się dyskusja bardzo szeroka z radnymi naszej Rady Społecznej, również przedstawicielami Urzędu Miasta, panem prezydentem oraz panią wiceprezydent oraz panem marszałkiem. Omówiono szczegółowo zakres wątpliwości, które przedstawiały związki zawodowe. Związki na to spotkanie nie znalazły czasu, ale pan marszałek zechciał zaprosić na spotkanie 7 sierpnia i takie spotkanie pewnie jeszcze w obecności związków się odbędzie. Natomiast pozostawiam do oceny Państwa elementy, które były poruszane. Ciężko mi wypowiadać się w tym zakresie. Myślę, że mamy swoje zadania jako szpital. Przede mną stanęły bardzo duże zadania. Wiedzą Państwo, że jesteśmy w przeddzień rozpoczęcia tego najważniejszego elementu, mianowicie budowy serca naszego szpitala, czyli budynku B4, B4A. To są zadania, do których przygotowywaliśmy się kilka lat, zanim jeszcze dołączyłam do zespołu 4 lata temu. Jesteśmy w czasie pandemii, bardzo trudno jest nam funkcjonować w tym czasie. Nas też dopada strach, wątpliwości. Zespół stara się wspierać, ja staram się wspierać, czy dyrekcja stara się wspierać personel. Funkcjonujemy i jesteśmy dla pacjentów. To jest dla nas najważniejsze. Jednocześnie nie możemy przestawać się doskonalić, bo czas nie będzie na nas czekał, a każdy następny pacjent, którego właśnie możemy uratować tutaj na miejscu, któremu możemy podarować kolejne lata życia, jest dla nas najważniejszy. I myślę, że to zadanie udaje mi się realizować od lat, ponieważ jestem, tak jak mówię tutaj, czwarty rok. Od lat udaje mi się realizować sukcesywnie, a kwestię oceny pozostawiam Państwu czy osobom, które przyglądają się temu, co dzieje się w tym czasie ze szpitalem.
Można? Mamy jubileusz kardiologii. Może warto przypomnieć nazwiska osób, które tworzyły po raz pierwszy kardiologię we Włocławku. Tutaj doktor na pewno Jerzy chyba, jeżeli pamiętam, Kopaczewski.
Znaczy to tak, to są nazwiska, które zapadły w pamięci wielu osobom. Mamy tutaj, zacznijmy może od pana profesora Sterkowicza, który jakby stworzył podwaliny pod włocławską kardiologię, ale także postać, która już została przeze mnie wspomniana tak naprawdę, pana doktora Jerzego Kopaczewskiego, który tak naprawdę walnie przyczynił się do powstania pracowni kardiologii inwazyjnej, o czym Państwu wspomniałem. Pan doktor pracuje jeszcze u nas w oddziale jako konsultant, pomaga nam, za co jesteśmy mu bardzo wdzięczni. Myślę, że to są dwa kluczowe nazwiska, jeżeli chodzi o kardiologię włocławską.
Jeszcze imię profesora Sterkowicza?
Profesor Jerzy Sterkowicz.
Też Jerzy, tak? Dziękuję.
Myślę, że tutaj w temacie kilku słów na temat tego, że mamy te 40 lat, pozwolimy sobie przygotować, znaczy jesteśmy w trakcie przygotowania odrębnego materiału, który pozwolimy sobie opublikować, przekazać do Państwa w takiej formie zaznaczenia tego niezwykłego wydarzenia, a gdy będzie troszeczkę spokojniej i bezpieczniej, myślę, że wszyscy spotkamy się wówczas na uroczystości, którą no nie da się ukryć, należałoby z tego powodu no, uczynić, tak, czy przygotować. Tak jak mówię, gdy będzie już troszeczkę bezpieczniej, gdy będziemy mogli wspólnie razem to świętować tak, jak należy. Czy jeszcze jakieś pytania do Państwa, do mnie?
Z jednej strony się cieszyć, że będzie ta pomoc, a z drugiej, żeby na tym oddziale się nie znaleźć, no nie? A ja się na pewno znajdę.
Najważniejsze to, żeby znaleźć się o czasie, żeby nie przedłużać, że wtedy, kiedy jest ból, to należy przyjechać na oddział, nie czekać, aż przejdzie, bo czas to żywy mięsień sercowy i o to apelujemy, żeby przyjeżdżać.
Tak, czas to mięsień.
Jesteśmy całodobowo, nikogo nie odsyłamy, przyjeżdżać jak tylko boli, przyjeżdżać na SOR albo zgłaszać się do lokalnych placówek, które będą, mam nadzieję, współpracować z nami w szerokim aspekcie i liczymy na to, że będziemy w stanie Państwu pomóc w trybie natychmiastowym albo pilnym, tak jak Pan doktor powiedział, że nie będzie trzeba czekać w długich kolejkach ani zapisywać się w kolejki do ośrodków wysokospecjalistycznych, bo tacy specjaliści pracują u nas.
Bardzo Państwu dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.